Początek ważny, Bączek Ciepiel!
Keczupem tysiąca. O kurwa.
Jedziesz! Ale podejdźmy do Bączek!
Brawo,
Przybiera, bo jakby ją tylko wyciągał.
Brawo, wujo!
Mam wrażenie, że
Czyli wraca.
Kacper też tutaj chyba trochę do serca.
Brawo, Danilo!
No.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz! Jedziesz, jedziesz, Kasper! Dawid z człowiekiem!
Nie wiem, ale...
Brawo!
Na spokojnie, na spokojnie! Na spokojnie.
Nie na raz, nie można przegrać tego. Tutaj środek, Filip, zagraj środek!
Ścinaj, Danilo!
Tu jest następny tam od razu.
Do dogrania!
Szkoda, że
Ale oddajemy!
No to jest dla chłopaków dobrze, no Zobaczymy.
Nie, no tak. Nie, no zgadzam się.
Ale złapmy szerokość!
Ale wiesz, jakby udostępnili boisko, to widzisz,
Bączek, spokojnie!
nie tam to się opiekuje tym boiskiem, że tylko
Nie wiesz.
Rozbudowane tu było.
Dobra robota!
Bączek, spokojnie! Musisz grać do nogi kolegom.
Ile było z Bronowicami? Cztery czy pięć?
Nie.
Brawo, wyjście Filip!
Przestałem się ten interesować.
Brawo, Brawo, Dobi!
Gramy, Bączek. Siadaj na ławkę na razie.
Bramka, co to jest?
Brawo!
Brawo, panowie!
Gramy dalej.
Brawo, dobra robota, brawo Bartek, Bujo, super robota! Wasza akcja, Dobi tylko do formalności, brawo!
Gramy.
Troszkę szerzej, on nie ma z kim grać!
Na trzeciego, super! Tak, ścinaj!
Ja pierdzielę, patrz, pierwszą piłkę.
Ciupek, dawaj!
Chyba nie ma siły.
Dobra, Juzo, dobra decyzja!
Ale jeden będzie walczył!
No reszta stoi. Ja nie wiem, co oni.
Szeroko! Ucieknij, Szymon mu!
Daleko środkowy. Brawo, Jason! Jeszcze raz, tak. Raz, dwa, decyzja! Brawo! Brawo, decyzja, brawo, dobra robota! Juzo w pół strefie. Tak jest!
Na środek
I mamy!
Dobrze, dobrze, przesuńmy, przesuńmy, Filip!
Brawo, super!
Pomóż Szymon, pomóż Szymon trochę z tyłu.
Dobrze, ale halo, walka o piłkę! Już Dawid do gry!
Brawo, Danilo!
Krzyknijcie mu, że ma plecy! Krzysiek na ślizgu!
Uciekaj Szymon, uciekaj, uciekaj na środek.
Strefa, Jason, tak, spokojnie, hop.
Uciekaj!
Drugą strona. Biegaj, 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 biegaj!
Jeszcze, jeszcze Dawid, jeszcze Dawid!
Ciemno! Dobra, okej, okej.
Pomóż, atakuj, atakuj tam. Nie odpuść.
Ło.
Brawo!
Dobrze, brawo, powalczone!
Jak Igor, w porządku?
Oskar, chodź tutaj do cztery, bo zaraz będzie do niego piłka i będzie problem.
Grajcie, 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 grajcie!
Halo, Łuki odetnij tam, żeby nie grali w tym trójkącie!
Graj, dawaj Igor, Igor, gramy!
Łuki!
Wprowadzaj!
Bączek zarobił po galotach.
No.
Do przodu, Dawid!
No powiem ci, przypieka.
No przypieka, przypieka.
No.
Ale Bogdan, nie zaopatrzyliśmy się w napoje schładzające.
No. Nie ta impreza, co by co.
Chyba pan busem przyjechał.
Walka o piłkę!
Pani Agnieszko, bus zawsze może zostać. <laughs> Jest w odpowiednim miejscu na parkingu.
<laughs> Tak. Tyle kierowców i te.
No. W razie w Krzysio wróci busem z Kingą, a ja to wiesz, z boku.
Sięga do pedału.
Sięgnie.
Brawo, jeszcze raz Jason, brawo, podłużej!
Wygoń, wygoń to! Ciepiel, wygoń to!
Jeszcze raz cierpliwie, brawo!
Dawaj, wygoń to do połowy szybciej, skracaj pole!
Tak, podania były.
Oskar!
A, teraz to.
Szybciej!
Na piłkę nie fauluj, na piłkę! Do niego Szymek, tak jest!
Szybciej, Zombie! Brawo!
Brawo!
Brawo, Bartek!
Atak na zawodnika z piłką!
Brawo, dobra decyzja, super! Chodź, Danilo, Dobra robota, Daniel, dobra robota.
Zobacz, z drugiej strony już wolne było od trzech, no.
Jeszcze wyżej, Bączek wyżej! Chcemy piłkę odebrać!
Dawaj, dawaj ta!
Śmiało wyżej! Śmiało do przodu!
Czas!
Prawej nogi powinien pilnować.
Dawaj, dawaj, Kasper z nim!
Zobacz, zobacz.
Spotkanie na raz.
Tak, brawo, brawo!
W środku trzech ludzi, Noweta! Ruszcie!
Brawo!
Grają między wami cały czas!
Dobra, dobra akcja, brawo, brawo!
Ileż można czekać na was?
Nie ma nikogo. Nikogo ma to.
Dobra, dobra, trudno, okej. Dobrze było prowadzone, brawo.
I będziesz grał cały mecz i zostawię, żebyś biegał.
Środek, dawaj. Tam Bartka biela do środka, dobrze? Trzymaj środek, dawaj spokojnie.
Uciekaj, Szymon, uciekaj już.
Chodź, masz środek, wodę. Ciągnij go.
Ostro tam, do końca, do końca mocno.
O dwa, o dwa, szybciej! Klasa, klasa, Wiśnia!
Zobacz, szeroko grają, a u nas kurwa znowu w środku stoi.
Super!
Bo u nas nie ma nikogo na boku, ja nie wiem.
Biegaj! Brawo!
Wyskocz jeden, bo będzie walił!
No, no, no i teraz, i teraz. I on to trzech gości.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Wygoń to Szymek!
Komu stanęła? Szukaj! Szukaj zombie! Brawo! Bartek Biela!
Spokojnie na utrzymanie, do nogi Filip!
Brawo. Dobra robota, Bartek. Decyzja o stronę super. Brawo, Guzior! Bardzo dobrze!
Okej, tylko a masz trochę? No to, to jak uważasz, tylko no
Brawo.
No macie się.
Oskar, chodź!
Piotruś, dawaj. Chodź, Piotruś. Chodź, Piotruś.
Na głębiego, na dziesiątce, dobrze? Piłkę napastnika, okej? Masz dwóch gości, masz Buziona, który zapierdziela z tyłu, masz Nikodema, oni sobie poradzą. Ty masz być jako ten w tym trójkącie najwyżej.
Nie, to
Jeśli trzeba, oczywiście, okej?
Dobrze, dobrze, Szymek, cofnij się za nim.
No.
Walczymy o głowę! Szymek, głową będzie łatwiej.
Dawid!
Wydaje, że kiedyś ich widziałam, jak tam pojechała do
Młodej akcji.
Była kiedyś, była Pięknie rano jechała i do Puław przyjechała też nie o szesnastej dwadzieścia.
Łuki, idź już, Dawid!
Co to było wcześniej?
Mama dobra rano jechała z domu.
Wujo!
Busy jedynie są, ale to też mówimy
Wujo!
Tu odetnij granie, Łuki, spokojnie, tutaj dobrze, Dawid, okej.
w sobotę, niedzielę, nie? Jak wakacje to tak Mhm. No ja to tak myślałam, że kurczę, jakby tak ten ogarnęli.
Wujo, łyczek wody i za chwilkę podmienimy cię za Józa, dobra?
Bramka, bramka.
No i się jeździli już też gimnastykować.
Chcemy piłkę!
On, i to jest tak, wiesz, no to przyjadę po ciebie. Nie, jeszcze nie, jeszcze pół godziny.
Czy to jest
Świeży jesteś, olej tam.
to nie jest.
Wsparcie! Wsparcie!
Dawaj, Maciek! Brawo!
Proszę, mówię, telefon odbierać i
Kto mu pomoże?
No to pojechała, to by
Szymek, chodź!
To nie słyszała.
Szymon, bo...
Siema.
Cześć.
Siema.
Chodź, chodź do zmiany.
Siadaj, młody.
Kurwa, żeś mnie przegonił, pół Puław przejeździłem.
No kurwa, dobrze, chociaż masz trochę ruchu na rowerze.
No dobrze, dobrze.
Po pierwsze co, a ja po prostu chciałam,
Trzeba zamknąć, Krzysiek! Ekstra piła, walka o głowę!
Aj,
Nie daj się obrócić!
Z kim grałem?
Polonia Warszawa.
Polonia Warszawa.
Brawo!
Dawaj, dawaj, dawaj. Karny?
Maciek, spróbuj, tylko nie za mocno.
Który to pierwszy mecz?
Trzeci, trzeci.
I?
Pierwszy wygrany, drugi umoczony.
I na razie też plecy.
I na razie też już plecy.
A, bo on
dwa zero, tak?
Chłopaki, odejdźcie od tej linii. Przynajmniej dwa metry.
No, ale Kuba mówi, wiesz,
Kurwa, no krótko mogliśmy zagrać.
Też nie wiem.
Kurwa,
Dobrze, ustawiamy, zostańmy wysoko! Łuki, zostańmy wysoko!
Ale można było to krótko rozegrać. Przecież tu i ze strzałem jeden.
Chcesz trener się pobawić?
Nie, no wiesz, no bo to kurwa... Oni tu rozpoczął już. To nawet wszystko się może po kurwa strzela, no.
Zostańmy wysoko!
Popatrz, popatrz,
Szeroko, Szymek.
Ja, ja raz Mikołaja robiłem na obozie. A wtedy.
Śmiało, śmiało, brawo!
Za zamach to widać tutaj, że...
No to ci się nie udał. Udał mu się. Znacie Tabata?
A tam to jest kategorie grają.
Nie, to też, to na dwóch boiskach.
Nie, to te same. To na dwóch boiskach.
To też sześćdziesiąt ja nie
A.
Tu jeszcze jeden i koniec, i reszta tam.
mówię, że dwadzieścia złotych pracuje.
Dzisiejsze jeszcze nagrywamy wieczorem?
Nie.
A, potem dwa, teraz będzie trzeci.
Ja wróciłem, kurwa, z Bakozie,
To gdzie jest piąta?
A,
No jeszcze, to jeszcze tam.
Ale jak to było trumna trenera na meczu?
Krzysiek gdzie w środku gra?
Byłeś wtedy? Nie, ale mi jak do trumny.
Do, do gry!
W ogrodzie.
Że niby przyjął i tak
Na ogrodzie,
No ale na razie.
a był zjeżdżony
On nie lubi chyba na pomocy, nie?
Nie, nie lubię, wkurwia go to.
Oglądałem mecz trenera. Tak, stracił piłkę, biegnie, biegnie, wywalił się na trumny.
Dobrze.
Dobrze, próbować, dużo czasu, próbować, brawo!
Brawo.
Dawid, zostajemy wysoko!
Na obozie pod balonem. Na tym zimowym. A wtedy trenerzy grali mecze wtedy.
Musi pójść tam do kogoś dwadzieścia złotych, kiełbaskę kartę, bo to nie poczet klubu jest.
A, pamiętam! Ja zostałem. Wtedy co bana mieli.
Mhm.
Chuj, ja z tego to tu zjesz, ja zapłacę, no ale kurwa to to...
No na pewno.
to... Co, nie pasuje ci też taki układ?
Nie.
Ale kurwa kołki masz.
To widać, to to najgorsze kurwa wziąłem.
O.
Spokojnie, Kasper, atak piłki, brawo!
Siedzi pani, kurwa, siedzi pani i szmeruje.
Wybór, wybór! Ciepiel jest, dużo czasu.
Leży, Ale leci.
Trójkąt.
Wybij, leży!
Ile go trzeba maca?
Nie wybijaj, nie, nie wybijaj.
Ej, teraz trzeba na
Ciupka, chodź, rybak do tyłu, do przodu, chodź Łuki!
Nie.
Uważaj, żeby nie palił.
Kurwa,
Dobrze.
Ej! Ciupapi kasztan. No jak to?
Rybcia, no bierz piłkę, no oddali nam! Chcemy grać!
Ciupapi lajkowi.
Teraz będzie presował.
Gdzie te
To jest fajne właśnie. Idziemy!
Rybcia, no oddali nam piłkę!
Ej, fajne. I chciałbyś mieć tak?
Bierzesz piłkę i gramy, a ty się zastanawiasz.
Rozgrzewkę.
co, co ma zrobić?
Gramy, gramy dalej, ryba!
Bierzcie, bo czasu mało, ej!
Szymek, chodź tutaj wyżej.
Gdzie tam sam? W środku trzy.
Wyżej, wyżej!
To jest, nie?
Sam.
Guziol, wyżej!
Siedzi z pelą.
No widzę, no się przyszło przywitać jeszcze.
Dawidek, trochę niżej.
Brawo, Tadzio, dawaj!
Ryba teraz szybciej musisz zawęzić pole.
Nie w tą samą, nie w tą samą!
Dobrze, Dawid!
Popatrz, dobrze, dobrze, popatrz, popatrz.
Brawo!
Brawo, Szymon!
Jedź! Brawo, Tyson!
Pomóżmy, pomóżmy!
Super, wujo!
Sam tutaj.
Super, wujo!
Jeden.
Nie bój się!
Dobrze, ryba. Faul jest. Faul jest!
Hej!
Człowieku krzywdę mu zrobi!
Kurwa, oczywiście kto? Krzysiek. Jak w pierwszym meczu nakładka w kolano, ledwo z wyjść.
Ratownik, halo!
Jest, fajnie.
Idź Paweł, zobacz co tam się dzieje.
Chodź, Rogo. Dawaj na osiem. Gramy, gramy, ryba, ty tutaj się nie zabieraj za rozgrywanie, tylko idź do tyłu.
Wyżej, wyżej, zamykaj, zamykaj, zamykaj! Teraz nie może wyjść! Wyżej zamykaj! Za łatwo! Gieraszka od twojej strony!
Dawaj, dawaj, Szymek, wsparcie! Ryba, skróć do połowy!
Jezus.
Jeszcze ryba, skracaj pole!
Ej! Przecież w nogi dostał, nie w piłkę! Sędzia ogarnij się na tym boisku dzisiaj!
Porażka.
To jest dramat, on. W dwie strony.
Brawo!
Atak na piłkę! Nie daj wyjść!
Brawo! Brawo!
Filip, spokój!
Za niego, Wracamy!
Piotruś do bramki.
Wracamy, Igor!
O, to po co ten rower w domu jest?
Brawo! Igor, super!
Ryba, ryba, już chcemy piłkę!
Szymek, odezwij się!
Szukaj sobie miejsca, Maciek!
Taka jest ta strona, kurwa.
Czas, czas!
Długa tutaj to jest
Do przodu, ryba, do przodu!
Idź Krzyśkiem troszkę przy
Poczekaj, bo na razie musiałem tam szukać.
Spokój, Rybcia, spokój!
Zatrzymałeś się! Nie oglądasz grę!
Rybcia, ale do swojego zagrajmy!
No
Stań się. Kacper! Spokojnie, przyjmij i rozegraj. Zaraz pozabijamy na tym boisku.
Jasiu będzie miał, Jasiu, jak?
Co? Co, co?
Józek!
Maciek, co się dzieje?
Idź Ksawery na drugą stronę. Wahadło lewe. No biega już na boisko.
Mówię do ciebie!
Ksaweryk biega już na boisko.
Najważniejsze na boisku.
Chodź tutaj, bo dostałeś karę, tak? Musisz tutaj stanąć. Kasper, graj rozsądnie troszkę. Przyjmujesz piłkę, rozgrywamy. Ale chodzisz nierozsądnie.
Dawaj, Halo, i do tej Halo zostało.
Brawo! Dawaj, dawaj, dawaj!
Karateka.
Przestańcie już, ej.
Ostrożnie, bo to dla siebie chłopaki, kurwa.
Kasper, już uciekaj pod ostatniego. Dawid, możesz wydłużyć. Tu Szymek na chwilę wróci, bo jest kara.
Ruszaj się, Piotrek!
Pójdziemy w ryby teraz.
Dobrze, dobrze, Rogo, szukaj sobie miejsca, gramy w piłę. Bartuś, piła, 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 Szymek.
Gramy z Radomiakiem teraz.
Brawo, Stobik!
To da wsparcie, to da
Klasa!
Brawo!
wsparcie.
Super! Do końca, Szymon!
Kurwa.
Brawo, Stobik, klasa!
Nie, nie, nie fauluj. Atak na piłkę. Dobrze, Dawid, teraz git. Sawery, nie boimy się!
Brawo, Igor! Bardzo dobrze! Ile zostało do końca?
Wrócić do siebie, tylko spokojnie. Przyjmij piłkę, rozegraj.
O, Marysiu, mamy?
Jak dwadzieścia mija.
dwadzieścia mija.
Otwarcie gry. Jesteś szeroko, a potem jest samo, to musi zawęzić do środka, bo nagle zostałem tak jak Szymek, a oni jadą środkiem. Zawężaj do środka, broni światło bramki.
Ruszaj się, Piotrek!
Za wolno to oni taką parę sytuacji gdzieś szybko, auto czy coś.
Bramka nie padnie tam, gdzie stoi Szymek, tylko padnie ze światło bramki.
Zastanawiają, że szybko zagrać czasem.
Idź, dawaj, dawaj ryba do siebie, już dawaj, kara minęła.
Tadziu, decyzja!
Szymek, wróć do siebie już, na wahadełko.
Kara, ho!
Jest przyjmie.
Chodź do Krzycha. Tam czy nie wiem.
Ryba, wracaj w światło bramki!
Tak, tak, dobry. Co tam słychać? Będzie gra przeciwko?
Czujnie, Piotr!
Co? Zawinięta noga. Wjechał mu korkiem, wiesz, ten,
O cholera.
Dawaj, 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 dawaj!
zdałem mu całe to wiesz, te bąble, te co miał, to mu pościągał wszystko.
Kurwa, gdzie on gra? No i Szymon, Szymon, Szymon tu już powinien żeby do niego zagrać.
No ale to musi piłka jakoś, ale piłka musi jakoś.
Ale powinien przerzucić tamtą stronę sędzia.
Ryba!
No, do dwudziestej.
Ali.
Wychodzimy.
Stawiaj, spalony był, już ustawiamy się do gry.
Tobiki, Piotrek, Gieracha!
Maciek, zostaw mnie, proszę cię, usiądź sobie tam.
Pojedynczo wprowadzać powinno być, wiesz, nie? Wymiana wchodzi.
Dobrze, Maciek, brawo. Dawid, chcemy piłkę, Szymek, podłącz.
Dobre, Stobik, dobra robota.
Krzyknij!
Jeszcze, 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 jeszcze!
Wracamy! Igor! Igor! I e, Wujo!
Dla siebie, żeby nie żeby nie oglądać, to akurat.
Brawo Bartek! Śmiało Józek!
Chciałbyś koszykówki grać?
A tak. Piłka graj! Dużo, Kasper, dużo!
Gdzie?
Ale przyjęcie, potem decyzja.
Brawo Nikodem!
Jeszcze wyżej, Dawid!
O dwa! O dwa!
Szymek, odetnij bok.
Tak! Brawo Wiśnia! I skracamy! Dobre Tadziu!
Brawo!
Brawo, brawo Tadziu!
Siema młody.
Super!
Powoli możesz iść. Życie?
Gramy dalej.
Nie.
Gramy, gramy! Będzie coś z tego?
Nie, bo on miał, wiesz, obtarte i ten jak mu korkiem wjechał, to jeszcze to, co miał obtarte, to zlazła skóra mu całkowicie do rany i...
Śmiało gramy dalej.
Nie, nie.
Szymon, wstawaj!
Szerokość.
Spytaj się wuja, kiedy wujo w piłkę będzie grał.
Super.
Wujo nie umie grać.
Tak, Wiktor, ty, Józek do ciebie.
Słuchaj, ja twojemu ojcu to nawet nie pytaj, jak go kiwałem.
Wujo nie umie grać.
Wiesz?
Sześć.
Słaby taki jest.
Czwóre, czwóreczkę gry...
Brawo Bartek, asekuracja!
Czwóreczką grają?
Piła, piła Maciuś.
Super Domu. Daj mu, daj mu wolę.
Dawaj, dawaj ryba teraz.
Tak. Dawaj Guziol, dawaj Guziol!
Łatwo.
Pięknie.
Kto do gry, kto do gry?
Uważaj, plecy lasno!
Dobrze, Dawid, komunikacja.
Super Józek!
Nie fauluj.
Od razu ja zabrać jest.
Kto do gry? Chodź Kasper do gry, musimy mieć tutaj pomoc od was.
Zostaw, zostaw.
Bez faulu!
Taki ma.
Wiktor, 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 co?
Kasper, musisz tutaj zejść do gry.
Będzie? Chodź Guziol!
Ryba, odskocz, to ci zagra.
Ile jeszcze będzie trwał?
Co?
Bo ja...
Szukamy Rogo, szukamy sobie
Cały dzień tutaj.
Do siedemnastu.
miejsca, Rogo.
Uja.
Wujo w środku, Karpie
Czas!
Przytrzymaj, przytrzymaj.
Igor w obronie.
Co jest?
Lepsze decyzje. Czas Martuśku, tak.
Dobra, dobra, trudno. Tak, i wyjeżdżaj teraz.
Tak?
Dobra, dobra, okej, okej. Był jeszcze Tadzio, ale okej,
Jezu.
Ustawienie do gry Ryba,
decyzja.
Dwa urodziny, bo mama nie zaczyna.
Filip. Środek pola.
No i
Sawery szerzej.
Nikt nie został dobra.
no bo nie no co.
Dobrze, nic się nie stało. Dobrze chciałem. Ryba, ustawmy w polu karnym krycie, bo ma, mają rzut rożny.
To ile grają? Po pół godziny?
Tak.
Albo zostań tutaj, okej, bo jest dwa na jeden, żeby nie brali.
Krzysiek wrócił już czy jeszcze?
Ryba grają, ryba grają.
Nie, tam kurwa,
Ryba do niego.
kurwa, to wiesz, mi się kurwa, jeździło bo to mi się każe coś tam pograć.
Już uciekaj, Szymek! Już linię bierz!
No się podzielić, żeby sprawiedliwie było, nie?
Uciekaj, uciekaj.
Kurwa, rusz się!
Zabieraj! Brawo, wujo!
Zabierz go!
Czas, czas. Zmieniaj stronę.
A z kim oni grają?
Dobre, klasa Igor.
Polonia Warszawa. No, to Warszawa jechali, to powiedzieliśmy trzy jeden. trzy za cztery zajebał debilowi, to kurwa ten, ten, ten trener ich to zastępał w Polsce.
Dobra, trudno! Ruszaj się!
Przyjechał do tego bramkarza, który
Ja cały czas czekam na taki.
walił z nami, no to my wiesz, rano staliśmy, może tak na od razu klima.
Szymon, już się urwij, nie palisz, urwij się!
Możesz.
Klima, no i jedziemy, nie?
Śmiało!
I dalej coś tam sobie żeśmy czekali. A on znowu, nie?
Dajcie mu komunikat!
To nie wytrzymał ten. Poszliśmy na że tam się stoi przed barem, wiesz. Miota go kurwa na chorągiewka na wielką, nie?
Tadziu!
Dołożyliśmy w obiad, myśmy poszli, wiesz, tam się przejść jeszcze ten. On otwieram skrzynkę śmieciową, nie? Wchodzę do tak jak mamy, nie? Klima. Wchodzi do ten nie? Wchodzi do minuty, na pół dziewiętnaście, na pół rano, nie? Po ósmej,
Dopiero przyjechali, jak jest ciepło, mi tak zimno, ja dopiero się zagrzałam.
Nie. Nie, mogło być trochę chłodniej.
Jest Macia okej? Wygodnie? Ja przy tym
Później dzwonię tam do
Jak tam
później pilnuję, się do dzwoni, a on kurwa słowa nie mówi.
Krzysiek na ławce na razie siedzi. Zaraz wejdzie.
Masz torebkę, masz.
Nikodem, śmiało jest pole karne, Nikodem!
Do tyłu, do tyłu! Dawid!
Nikodem, dawaj!
Co? Nie wiem po co.
Świetle bramki!
To też trzymam. Kurczę, krzesełka jak, a no właśnie.
Raz.
Wybij, wybij to.
Już uciekaj mu! Dobra, spróbuj pokrzyczeć.
Pociągnij, pociągnij trochę sam.
Jedź, Szymek, sam na sam!
I pół. Nie fauluj, nie fauluj, nie fauluj, jest tyłem do gry.
Parcie, Daniel!
Zabierz mu.
Brawo. Zmieniaj! Jeszcze poszukaj strony.
Chcemy piłkę, chcemy piłkę, Maciek!
Ty.
No to Lublin. Polonia to Lublin.
No.
Chodź, Igor, szeroko.
Podchodzimy, Filip, skróć pole, bo rozwaleni jesteśmy.
Dobrze, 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 dobrze.
Brawo!
Daj mu do środka.
Brawo, Nikodem, asekuracja.
Ty, to jest ten Szymek kolega Krzyśka?
Igor, nie lekceważ tego! Słuchajcie, kontakt.
I to jest jest Krzysiu na
Bo da, idealnie mu na głowę nie.
Prostowo kryjemy. Zbieramy górę. Dawaj, zbieraj! Brawo, Słowik!
Atak Dawid!
Dawaj, Dawid, gaz, gaz, naciskaj! Wracamy, Juzo!
Do boku, do boku, do boku.
Brawo.
Brawo! Szerokość, Maciuś!
Igor, skracamy, nie spaceruj!
Ryba, ale idziemy, idziemy za akcją!
Ten raz.
Dobra, Szymon, podejdź mu do niego.
Na ławce siedzi.
Dawaj,
No, teraz jeszcze
Nie, druga szukało.
Dobra, dobra, dobra.
Ryba, piłka się interesuje!
Zobacz,
Brawo! Nic.
Nic, brawo.
Chodź, idziemy tam. Zobaczymy, co tam jest. Idziesz tam?
Wstawaj, Kasper, przecież końcówka jest. Wstawaj, chciałeś grać przecież. Nic się nie dzieje, gramy dalej. Gramy dalej, śmiało.
Szymek, odklej się, odklej się od
To do gry, Maciuś!
Nie no, tak jak to nie